Witam Państwa, to jest program Dzień Dobry Kłodzko. Dziś naszym gościem w studiu jest pani Emilia Pawnuk z Twierdzy Srebrna Góra. Dzień dobry.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Niedawno Twierdzy Srebrna Góra przypadła siedemnasta rocznica nadania miana pomnika historii. To był dla fortyfikacji przełomowy moment. Wiele się od tego czasu zmieniło.
Tak, to prawda. Rok dwa tysiące czwarty, kiedy to nadano status pomnika historii dla twierdzy, stał się momentem, od którego zaczęliśmy pozyskiwać środki zewnętrzne, bo tak naprawdę dwa tysiące szesnasty rok to były pozyskiwane środki z ministra kultury i od tamtej pory do dnia dzisiejszego można powiedzieć, że ponad dwadzieścia milionów złotych różnego rodzaju środków zewnętrznych zainwestowali w nasz ob-, zainwestowaliśmy w nasz obiekt po to, żeby cieszył i żeby był bezpieczny dla zwiedzających. dwa tysiące czwarty rok to, to było, to były taki, takie czasy, kiedy to twierdza była w ruinie. Tak naprawdę stwarzała zagroż-, zagrożenie i dla zwiedzających, i dla pracowników. Teraz możemy się cieszyć obiektem bezpiecznym, pięknym i coraz bardziej zagospodarowywanym.
Przez najbliższe cztery lata będziecie realizować projekty na rekordową kwotę. Jakie działania będą realizowane i co będzie dla Was w tym czasie priorytetem?
Mówiłam, że do tej pory ponad dwadzieścia milionów. Teraz w niespełna cztery lata mamy do zainwestowania czterdzieści milionów złotych. Są to dwa projekty. Jeden jest wsparciem Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Dolnośląskiego, a drugi projekt są to fundusze E O G, czyli państw darczyńców Norwegii, Islandii i Liechtensteinu. Rok covidowy był związany z tym, tym też, że um, spółka musiała wnieść wkład własny do, do, do projektu. Tak naprawdę to był rok poszukiwań banku, który taką pomoc by nam zaoferował. Turystyka była na czerwonym polu w każdym banku i chyba nie ma takiego, do którego byśmy nie zapukali. Jest, znalazł się jeden bank spółdzielczy w Barlinku, gdzieś na drugim końcu Polski, który tak naprawdę to te, te środki zewnętrzne nam, te, te środki pozwalające na kredytowanie inwestycji przekazał.
Umożliwił.
Drugi projekt, czyli Fundusze E O G, nie obyłyby się bez wsparcia gminy Stoszowice. Tam i wójt gminy, i pani skarbnik stanęli na głowie, żebyśmy ten projekt realizował. To jest także wielka radość, wielka satysfakcja, wielkie plany i marzenia, ale jednocześnie sama realizacja wymaga wsparcia wielu osób i ja to odczułam bardzo, bardzo, bardzo dokładnie teraz, kiedy to chociażby sprawa załatwienia notariusza. Moja pani księgowa, która tak naprawdę nie śpi po nocach, żeby wszystko ułożyć, żeby spiąć. To jest praca wielu, wielu osób. Oczywiście instytucje, które udzieliły wsparcia, ogromne podziękowania również marszałek z, z funduszy E O G, Ale mówię, tak wiele zależy od osób, że ja dopiero teraz to odczułam. Bo to jest tak, że wszyscy słysząc o, o twierdzy, o naszych wizjach, w nas słychać to, że, że my chcemy realizować i my wierzymy w to. Zarażamy optymizmem, ale jak dochodzi do matematyki, no to, to nie, to nie, to nie, to nie, aż wreszcie ktoś się trafi, taki trochę wariat jak my. Tak zrobimy to razem, wspólnie i twierdza będzie cieszyć.
Co się zmieni na twierdzy i jakie zmiany będą widoczne dla turystów, dla odwiedzających?
To może zacznę od tego projektu, gdzie wcześniej uzyskaliśmy wsparcie. Dokładnie pierwszego kwietnia w Prima Aprilis otrzymaliśmy informację przecudowną, że, że na inwestycje o wartości piętnastu milionów uzyskamy dziesięć i pół miliona wsparcia. Są to głównie roboty, to są roboty, roboty rewitalizacyjne, budowlane, konserwatorskie, tak, zabezpieczające, bowiem donżon do tej pory można uznać, że około dwadzieścia pięć procent powierzchni jest udostępniona dla turystów, reszta niestety nie.
Konserwatorskie też, zabezpieczające?
Środki te pozwolą udostępnić kolejne przestrzenie, wyposażyć w nowe wystawy, plus dodatkowo stworzyć miejsca noclegowe i hostel, czyli hostel i restauracje. Miejsca noclegowe, jakby odpowiadamy na potrzeby turystów. W samej Srebrnej Górze oczywiście oferujemy, są i pensjonaty, i hotele, i każdy turysta może do nas przyjechać i znaleźć coś dla siebie. Natomiast spanie na samej twierdzy w donżonie z widokiem na góry, myślę, że, że to jest coś, co, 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 tak, <laughs> co na pewno będzie się cieszyło popularnością i, i, i będziemy się mieli czym pochwalić.
Dodatkowe przeżycie.
Oprócz tego restauracja, czyli też to, czego brakowało. Taki turysta do nas przyjeżdżając będzie mógł spędzić kilka dni w Srebrnej Górze, będzie mógł spać na twierdzy i zwiedzać okoliczne atrakcje.
Czy na realizację tej inwestycji są przeznaczone właśnie te cztery lata?
To moment zakończenia inwestycji to jest czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Natomiast kwiecień dwa tysiące dwudziestego czwartego to jest moment, kiedy powinniśmy z sukcesem wydatkować środki z E O G. I to są środki, cała inwestycja dwadzieścia trzy miliony, dofinansowanie piętnaście milionów, tak około. I ta inwestycja pozwoli nam zrealizować cztery mosty, które ułatwią komunikację między poszczególnymi dziełami obronnymi. Od donżonu aż do dzieła rogowego można będzie sobie przejść po mostach. Jednocześnie w przestrzeni będzie nowa oferta kulturalna i dla dzieci, i dla dorosłych, i rzemiosła, i, i będziemy rekonstruować urządzenie, które budowano, za pomocą których budowano twierdzę. Czyli taki turysta będzie mógł sobie wyobrazić, jak wyglądała twierdza w osiemnastym wieku i jak funkcjonowała, i tak naprawdę to będzie całe miasteczko.
Odtworzone, zabezpieczone i oddane do dyspozycji turystów zostaną kolejne duże przestrzenie twierdzy Srebrna Góra.
Tak, kolejne duże przestrzenie. My posługujemy się hasłem największa górska twierdza w Europie. Jak turysta do nas w tym momencie dociera, to widzi donżon, widzi pierścień dookoła donżonu, wychodzi i mówi, hm, to chyba coś jest z tym nie, nie do końca e, prawda. Dzięki temu, że zrealizujemy tę inwestycję, wyprowadzimy turystę również poza twierdzę, będzie trasa dookoła e, donżonu, aż do dzieła rogowego. Tam będą odtworzone budynki historyczne, e, gdzie będą prowadzone warsztaty dla dzieci.
Wspomniała Pani o budowie tych czterech mostów, czyli do tej pory jak wyglądało zwiedzanie? To ze sobą nie było połączone?
No niestety nie.
W ramach jednej trasy.
Do, donżon ma dwie bramy bliźniacze. Przez bramę główną Orła wchodzimy na dziedziniec, wychodzimy tą samą bramą. W tym momencie tą drugą bramę bliźniaczą, gdzie nie do końca zdają sobie sprawę turyści, że tam coś jeszcze jest. Jest przepiękna brama, która zostanie zrewitalizowana, plus odtworzony most na podstawie źródeł historycznych. Most, most wysokości dwunastu metrów, zwodzony, gdzie na dole będzie możliwość postawienia grupy albo turystów, albo, albo indywidualnych, albo grup, grup szkolnych, tak, zorganizowanych.
Albo jakiejś grupy zorganizowanej.
Sygnał dźwiękowy, most zwodzony się podnosi. Mówi się, że takiego mostu w Europie nie ma.
Jak wygląda na tą chwilę zwiedzanie twierdzy Srebrna Góra? Jakie są możliwości? Czy aura pozwala już na nocne zwiedzanie twierdzy?
Nocne zwiedzanie to jest oferta ciesząca się bardzo sporą popularnością. Nasi przewodnicy przechodzą wtedy w inny stan nocny, trochę jest mrocznie, trochę tajemnicy, przechodzenie z lampionami po kazamatach twierdzy plus strzał z armaty na koniec. Także cieszy się popularnością i to nocne zwiedzanie mamy tak naprawdę w każdą sobotę o godzinie dwudziestej.
Fortyfikacja pomimo licznych działań nadal wymaga konsekwentnej pracy. Jak ostatni rok, ten covidowy, wpłynął na Waszą działalność?
Rok covidowy oczywiście, jak dla całej branży turystycznej, odczuliśmy straty i, i to są straty wynikające z, najzwyczajniej z obawy ludzi przed, przed wyjściem, z zakazami, z barierami i, i, i innymi rzeczami, które ograniczają ruch turystyczny. Staramy się przedstawiać naszym turystom nasz obiekt jako przestrzeń, jako widoki, jako góry na koronie donżonu. Można sobie stanąć, zapomnieć przez chwilę o tych, o tym naprawdę smutnych czasach naszych ostatnich. Także zapraszamy do zwiedzania. Odbywa się normalnie, twierdza jest otwarta cały rok. Na majówkę również zapraszamy.
Właśnie miałam zapytać o majówkę. Zbliża się majówka wielkimi krokami już w ten weekend. Twierdza Srebrna Góra oczywiście będzie otwarta. Jakie atrakcje przygotowane są dla zwiedzających?
Z uwagi na ciągle obowiązujący reżim sanitarny, jakby cała nasza kadra jest zaangażowana w to, żeby obsłużyć ruch turystyczny jak najbardziej bezpiecznie. Czyli to będzie duża ilość przewodników, mniejsze grupy, częstsze wejścia.
Plus dodatkowo dla każdej takiej grupy w, w podziękowaniu za, za zwiedzanie wystrzał z armaty.
Ilu turystów jesteście w stanie przyjąć na majówkę?
Trudno przewidzieć, bo są dni, kiedy przyjeżdża do nas dwudziestu turystów, a są dni, kiedy czterysta na przykład. I jesteśmy w stanie taką grupę na terenie twierdzy rozłożyć na tyle, że jest bezpiecznie. Myślę, że około tysiąca osób powinno przyjechać. Wszystko zależy również od aury.
Bilety można wcześniej zakupić w formie elektronicznej?
Nie, nie mamy jeszcze systemu elektronicznego. Zapraszamy do kasy twierdzy.
Dziękuję Pani bardzo za rozmowę i zapraszamy na majówkę na Twierdzę Srebrna Góra.
Tak, oczywiście. Dziękuję ślicznie i zapraszam wszystkich.
Dziś moim Państwa gościem w studiu była Pani Emilia Pawnuk z Twierdzy Srebrna Góra.
Dziękuję.